Siemaneczko ziomeczki, w dzisiejszym odcinku gramy w Saints Row 4. Kolejny odcinek Saints Row'a czwóreczki. Kolejny, kolejny, kolejny. I w dzisiejszym odcinku co robimy? Nie zbieramy już klastr, tylko robimy misję. Nie, zawsze mi się myli escape z tym tabem. Symulowa instrukcja. Spadaj wieżę, przekręt. Oto czołg dla ciebie. Zbadamy wieżę, ok?
I'm sending you a tower I'd like you to climb. I'd like to track some data on your jump ability for my personal records.
Lecimy na sam szczyt, żeby ogarnąć, gdzie to jest. Co się dostałem? Chyba tamto mamy ogarnąć wieżę. O, jeszcze nawet klastry sobie zbiorę. Dobra. Jeszcze drugą. I lecimy. Sprintem. Boom. A, nie udało się. Dobra. Sprint, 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 sprint. A to co to jest? Bo ja się tak zastanawiam, co to jest, nie? A tego nie mogę zebrać. To mnie jakoś blokuje, czy coś. Powiedzcie mi proszę, ino. Lecimy tam. Super sprintem. Paki niby silne, a nie mogą się wspiąć. Jump. Tam, okej. Okay. Jump. Jump it, jump it, jump it. Zmiana miejsc. Dobra. O, nawet klastry tutaj są. Teraz tam. No. Kurde. No i ja tego nie zrobię chyba. Poczekajcie. No Boże, dobra. Jak teraz tam nie wskoczę, to sobie to odpuszczam, ok?
Okej, dobra, skoczyłem. Teraz tam jump. Teraz gdzie? A mogę sobie coś rozwinąć? Wstecz, moce, super sprint, sprint prędkości, zmniejszone obrażenia. Sus w powietrzu, nabierz prędkości w powietrzu. Dalej. I co mi to daje? O, nice! Aktywowałem punkt. Teraz tam zapewne musimy... Oj. Oj, oj, oj. No nie, nie wierzę, Boże. O, tutaj jest jakiś... O, dobra, nice. Na samą górę, na samą górę, na samą górę, no na samą górę. Teraz tam. Tak, ale to żem zrobił. Naładuj moc, sprint, klastra, sprint, klastra, klastra. A ile te klastry? 10 klastr, 11 klastr. Podoba mi się. Oj, dobra. Checkpoint. Checkpoint. Klastra. Poczekaj, tutaj coś jest? Na dole? Nie, nie ma. Coś mi się przewidziało. Jump. Nie, nie, nie. O! I teraz tam jump. I teraz tutaj jump. I teraz tam jump. I klastra. I checkpoint. I klastra. I klastra. I checkpoint. I skok. I sus. I skok. I sus. I skok. I sus. I klastra. Lecimy na górę. Lecimy na górę. Sus! Nie wiem, dlaczego to się nazywa sus, a nie na przykład o, klastra. Ile tych klastr tutaj jest tam dzisiaj? No i jeszcze kolejna. Bo normalnie mogę sobie coś ulepszyć. Dobra, zaraz sobie to zdobędziemy, nie? Na górę. Klastro, yo. O, stary, ile tego jest? O!
Bom! Bom, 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 bom. Ale się udało fajnie. Fajne. Myślałem, że to będzie trochę dłużej trwało, nie? Jaki czas? 6 minut. Poczekajcie. Albo nie. Robię tab. Zdolność. Albo nie. Moce, tak jest. Super skok, skok. What? Ale to już miałem przecież. Co to? Dobra, i teraz... O, nie, dobra. A teraz idziemy w sprint. Sprint, prędkość 10 potrzebujemy. Spoko, to się tak łatwo zbierze. Ale co? Gdzie idziemy? Tam? O! Ale dobrze zrobiłem. Wow! Jestem jak Pershing. Ale ziomeczki, przecież musimy się ubrać. Szukamy. Poczekajcie, zbiorę sobie jeszcze 3 klastry. Szybowanie. To. Szybowanie, szybowanie. Mamy 9, no to jeszcze ostatnie. 10 i co ulepszamy? Oczywiście, że sprint. Tak jest. I teraz robimy... A nie, robimy mapę i sklep z jakiś... Z... Nikt mnie nie kocha. Nie, jest jakiś inny sklep? Czekaj, twarzą... Nie chcę tego, ja chcę... Nieznany... Wypalenie, nieznany... Chcę jakiś sklep. Dobrze, no to idzie. A nie, tutaj jest jeszcze jakiś... O! Tutaj lecimy. Ale teraz fajnie biegnę. Szybciej, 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 szybciej i jump. A przy okazji klasę sobie weźmiemy. <laughs> Boże. Jeszcze tego brakowało. A tutaj można... O, można. Dobra, no to jesteśmy uratowani.
Lecimy teraz tam. Niedługo mój ziomek sobie kupuje Saints Row 4, no to będzie multiplayer, to znaczy kampania, czy jakoś tak. Na górę i gdzie to jest? Boże, ile oni mogą dzwonić? Dobra, ziomeczki. Zaraz wracam. Dobra, już jestem. Lecimy tam, lecimy tam. Tam, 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 tam. I teraz tu, i tam, i tam, i tam, i tam. Chyba idealnie wyląduje nawet. Nawet na balkonie, o tak. O, dobra. Drzwi. Otworzyć. To też. O, poczekajcie. O, ale dobry sklep sobie wybrałem. Tak. I lecimy gdzieś. Ej, co ja mam z ręką? Dobra. Dzień doberek. Chcę... Przepraszam. Głowa. Najpierw górna połowa. Staniki, oczywiście. Święto świętych. Oczywiście, że zielony. Tak jest. Z czarnymi. Z czerwonymi. Okej, kup. Akceptuj, a co tam? Dolna połowa. Bercze. What the Co to jest? Sklep dla gejowów.
No nie ma tutaj nic fajnego. Jakieś leginsy, o mój Boże. Już wolę brak niż... To poczekajcie. To kupimy sobie adidasy. Tutaj będzie green. Tutaj będzie biały. Tutaj będzie czarny. Albo też biały. Okej, takie jolo. Bielizna. <laughs> What the fuck? Co to jest? Okej. Kolczyki bez kolczyków. No, albo dobra. Zrobimy sobie takiego... Nie, są tylko dwa. To trochę to tak słabo, nie? Lewy nadgarstek. Ale coś facet... Dla faceta. Może. Zegarek VIP, okej. Kup, akceptuj. Mamy 16 tysięcy cashu. O, nice. Ale my chcemy coś takiego bardziej. O, stary. Nice. Dziewczyna z miasta. Pracująca dziewczyna. Nie ma nic do faceta, Boże. Garnitur. Elegancki ubiór. Co to? To bierzemy to. Wstecz, anuluj. Garderoba. Boże! Garnitur. Pff, co to jest? Gdzie to wziąłem? Mój Boże. Weź to usuń. Garnitur. Dobra, takie może być. Akceptuj. Galeria postaci. Garderoba.
Górna połowa. Stanik, brak. Zrobiły brak. Tutaj wszystko będzie brak. Może niezbyt epicko, ale wiecie. Cel osiąg... O. Kup nowe ubrania. Ile trwa odcineczek? 15 minut daję ziomeczki, żeby zakończyć ten super odcinek, którym był taki lightowy. Właściwie to jedyne co zrobiliśmy, to przejęliśmy wieżę, nie? Ale to tam wiecie. No to do następnego odcineczka, ziomeczki. Siema. Nara. Pa. I cześć.